Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym poruszymy kolejny bardzo ciekawy temat z branży PDR, a mianowicie ceny, czyli forsa, to co nas wszystkich kręci. Oglądajcie! W dzisiejszym odcinku chciałbym z Wami poruszyć bardzo taki drażliwy temat, jeżeli chodzi o wycenę i całą procedurę wycenienia naszych napraw. Ale zanim do tego dojdziemy, to chciałbym w ogóle poruszyć taki temat, który dla mnie osobiście jest niezrozumiały absolutnie. Mianowicie wytłumaczcie mi, bo może wy będziecie znali odpowiedź na to pytanie.
Nie.
Jak to jest, że usługa, którą świadczymy, czyli naprawa wgnieceń bez lakierowania, która teoretycznie i w praktyce zachowuje oryginalny kształt, zachowuje oryginalną powłokę lakierniczą, przez co pojazd nie traci praktycznie żadnej wartości, jest niżej wyceniana niż naprawa tradycyjna, czyli szpachlowanie, lakierowanie, przez co z automatu samochód jest dużo mniej warty.
Tak.
Jakie jest wasze zdanie na ten temat?
Słuchaj, nie wiem, zastanawiam się również, dlaczego w taki sposób są liczone te wyceny przez techników PDR i tak naprawdę przez cały rynek PDR-owy, bo to nie jest tylko u nas, ale tak naprawdę na całym świecie jest podobna konsternacja, tak? Z czego to wynika? Przecież zachowujemy, tak jak powiedziałeś, oryginalne powłoki lakiernicze, oryginalny element, nie ingerujemy w to, a cena samej usługi jest dużo niższa niż usługa lakierowania. Skąd to się bierze?
Zresztą my sami nawet w naszych materiałach o tym mówimy, że no na tą chwilę tak jest, ale dlaczego?
Tylko postawiłem to pytanie właśnie dlatego, że tutaj nie widzę żadnej logiki w tym. Przecież to powinno być teoretycznie na odwrót.
No tak, zdecydowanie.
A przynajmniej na tym samym poziomie, prawda?
Przynajmniej na tym samym poziomie. Ale czy nie wydaje wam się, że może ten czas tej naprawy, w związku z tym, że jest dużo krótsza, może właśnie determinować to, że wyceniane to jest mniej?
Pewnie tak, ma to jakiś wpływ, jeżeli chodzi o takie poczucie płacenia rachunku, tak? No bo inaczej patrzysz na zapłatę za rachunek, kiedy ktoś tyle czasu włożył w ten czas naprawy, a inaczej, jeżeli czas naprawy wynosił 30, 40, 15 minut, tak? To poczucie tego czasu spędzonego jest takie wymierne dla osoby, która ma zapłacić rachunek. Natomiast z drugiej strony patrząc, ta osoba nie wie, ile trzeba było czasu poświęcić na to, żeby dojść do tego poziomu, żeby tą naprawę wykonać.
W tym czasie, czyli tak jak tutaj porównałeś na przykład naprawę jednego wgniecenia, załóżmy o średnicy 20-30 mm, Myślę, że doświadczony technik, jeżeli ma w miarę swobodne dostępy, jest w stanie zrobić to za kilka, kilkanaście minut, a trochę mniej doświadczony może nawet za godzinkę lub dwie, ale co według mnie nie powinno wpływać na to, że ta cena powinna być dużo niższa. No jednak zgodziliście się z tą moją tezą, że no przecież mamy uratowany element. To dlaczego on jest? No jeżeli załóżmy, że średni koszt lakierowania elementów w Polsce, załóżmy, wynosi 1000 zł, no to jeżeli mamy wgniecenie na 50 mm i naprawimy je, no to teoretycznie naprawiliśmy cały element, tak?
Oczywiście, że tak.
To dlaczego ta cena jest mniejsza?
To może ja jeszcze wtrącę, bo nawiązując do mojej rozmowy z Pawłem odnośnie szkoleń, może na przykład jest zbyt duży dostęp właśnie do takiej nauki tych, powiedzmy, pseudotechników, którzy wychodzą po szkoleniach, powiedzmy, w mało profesjonalnych szkółkach, nazwijmy to tak. Jest tego za dużo i może o to chodzi. Walka ceną, gdzieś tu się pojawia niedoświadczony technik.
Znaczy ja myślę, że przede wszystkim nikt nas nigdy nie uczył sprzedawać usługi, tak? I tutaj jest ten też, że tak powiem, pies pogrzebany, bo bez tych umiejętności sprzedażowych najłatwiej jak sprzedać usługę w stosunku do swojej konkurencji, no? Gdzie nie trzeba włożyć innego wysiłku poza tą swoją jakością pracy i poziomem wykończenia tego wgniecenia. No najłatwiej niestety przychodzi ta konkurencja cenowa, tak? Ludzie wchodzą w tą branżę, chcą zarabiać, ktoś ich inspiruje do tego. Natomiast to, co powiedzieliśmy we wcześniejszych materiałach, biorą wycinek z tych materiałów danej osoby, chcą być taka jak ona, tylko zapominają o tym, żeby na przykład edukować się w zakresie sprzedaży tej usługi, tak? I przede wszystkim chcą się wbić ceną, tak? Przysłowiowo. Natomiast no, generalnie nie powinno tak być. Poruszyłeś ten temat szkoleń. My generalnie w trakcie szkoleń jakby pokazujemy, gdzie tkwi różnica. Są osoby, które w rozsądnym czasie dochodzą do poziomu rozsądnych efektów, są w stanie zrobić wgniecenie jak konkurencja w okolicy i tutaj no, staramy się kłaść ten nacisk na to, żeby nie konkurowali ceną, tylko już ich zaletami jest ich dostępność, mobilność. Są inne sposoby na to, żeby sprzedawać tę usługę, nie konkurując ceną.
Okej, ale ty mówisz teraz o ludziach, którzy dopiero zaczynają, ale przecież są technicy, którzy pracują od wielu lat I mają świadomość tego, jaka cena na rynku mniej więcej jest i wciąż próbują ją zaniżać.
I właśnie, ale tutaj właśnie chciałem się wtrącić, czy jest ustalona taka cena z góry? Bo teoretycznie rozmawiamy teraz o wycenie, załóżmy jakiegoś jednego punktu. Czy mamy u nas w Polsce jakiś taki ogólnopolski przyjęty cennik, który powinien być respektowany? Bo
Wiesz co, no przed chwilą powiedziałaś na temat malowania jednego elementu. Dla mnie to jest adekwatne, tak? Ja rozumiem, że to są inne, mentalnie teraz, to jest inne podejście, bo trzeba byłoby zmienić swoje myślenie, żeby dojść do tego etapu, żeby wyceniać na tym samym poziomie, co lakierowanie. Ale to jest wszystko kwestia tej pewności siebie i tak naprawdę jakiegoś takiego wspólnego flow wszystkich techników, którzy będą mieli podobny sposób patrzenia na tą branżę, tak?
to może tak zapytam, głębiej w ten temat wejdę, ponieważ macie duże doświadczenie, jeżeli chodzi o rynek Stanów Zjednoczonych. Czy dla przykładu, czy tam jest rozwiązany ten problem? No bo jest to jakiś problem, który u nas istnieje, z którym do tej pory no, nie ma żadnego rozwiązania. Może jest jakiś schemat, który można by podpatrzeć i te dobre zachowania u nas wprowadzić.
Powiedzieć.
Tam też obserwujemy, że zmagają się z tymi, no, z podobną problematyką tego usuwania wgnieceń. Próbują na to znaleźć rozwiązanie i można trafić na materiały w internecie, gdzie promuje się taką, nazwijmy to, linijkę, w oparciu o którą następuje wycena tych wgnieceń i stara się tą ideę tam jak najbardziej wprowadzić po to, żeby jakby działać wielopłaszczyznowo, bo jedno to rozmowa właśnie z klientem i nawet kiedy oferujemy mu tą usługę, to możemy mu przedstawić, ile ta usługa powinna kosztować i w oparciu do tej linijki ewentualnie tutaj negocjować z klientem, jeżeli, ale już klient widzi jakąś barierę.
Czyli jak dobrze, przepraszam, że przerwałem, czyli dobrze rozumiem, po prostu linijka taką, którą stosuje się również w Europie, jeżeli chodzi na przykład o wycenę gradobicia, kiedy do każdego punktu teoretycznie powinno się dołożyć linijkę z rozmiarem uszkodzenia i na podstawie tego dokonać poprawnej wyceny.
Dokładnie.
Tak, wiadomo, to nie jest jednoznaczne narzędzie, którym można ocenić tą szkodę, tak? Natomiast to jest też narzędzie, które pomaga klientowi uzmysłowić, za co on to płaci, dlaczego w takim, a nie innym wymiarze cenowym i tak naprawdę on wie, o co się opiera, przyjeżdżając na taką usługę.
Dobrze, to ten punkt mniej więcej no, jest jasny i możemy go zrozumieć, bo mamy jakiś teoretycznie punkt do naprawy, który ma kształt, załóżmy, okrągły, tak, to jest jakieś uderzenie parkingowe. No ale co jest w sytuacji takiej, kiedy no już też, no wiadomo, technik z jakimś dużo większym doświadczeniem podchodzi do tematu, który już jest bardziej skomplikowany, czyli po prostu już duże, obszerne, skomplikowane wgniecenia, które i właśnie, na czym się tutaj oprzeć?
No to mogę powiedzieć trochę o tym rynku amerykańskim. Wielu z waszych followersów oglądających te materiały zapewne też trafiło na materiały z internetu, gdzie znane osobistości ze światka PDR-u w Stanach Zjednoczonych prezentują, że daną usługę wykonali w takim, a nie innym budżecie. Przeważnie to są takie właśnie naprawy chwytliwe 15, 41 tysięcy, Rivian, Tesla. Na takie materiały możecie trafić. Natomiast trzeba też sobie zdawać sprawę, że to nie jest tak, że każda robota, która tam jest pokazana, to nie jest tak, że oni każdą taką robotę dostali. Oni bardzo dużo wykonali pracy wokół tego, aby tą robotę dostać. To nie jest tak, że każdy w Stanach zarabia takie pieniądze. Oni zbudowali swoje biznesy w tak odpowiedni sposób, że są w stanie skłonić klienta nawet do zapłaty więcej niż za naprawę poprzez malowanie.
No to w naszym przypadku to jest tutaj, w tej części świata to jest praktycznie niemożliwe.
Ale to też nie jest, ale żebyśmy się dobrze zrozumieli, to też nie jest tak, że to tak tam działa. Te osobistości, z których warto czerpać, tak działają.
To znaczy, wiecie co, widzę tu o tym, o czym w tej chwili mówicie, widzę tutaj miejsce dla nas, nawet te nasze rozmowy, bo oprócz tego, że możemy pokazywać, skupmy się tu na młodych technikach, którzy są narybkiem, tak? Oni dopiero będą się uczyli, uczyć ich tych wycen, ale mam wrażenie, że powinniśmy też spróbować trafić do zwykłego, szarego klienta, żeby jak najlepiej wytłumaczyć mu cały aspekt tej naprawy, dlaczego on jest lepszy, dlaczego klient na tym korzysta i w efekcie końcowym dlaczego musi zapłacić tyle i tyle.
W związku
I ja mam jeszcze inne przemyślenia, słuchaj, bo na temat blacharzy, lakierników, no niemalże każdy wie, że oni istnieją i są na rynku. Ja wciąż uważam, że taki przeciętny Kowalski nie ma świadomości o tym, że istnieje naprawa w metodzie PDR. O ile, wiecie, my też trochę w swoim świecie żyjemy. Jesteśmy taki trochę bańką.
Mamy bańkę.
Tak, dokładnie, trochę musiałam powiedzieć. Mamy taką bańkę. Wszyscy jesteśmy w swoim świecie, znamy się, wiemy, że PDR istnieje, ale tak naprawdę jak zaczynam poznawać nowe osoby w towarzystwie i ktoś się mnie pyta, a czym my się zajmujemy, to oni w ogóle są zdziwieni, że coś takiego istnieje na świecie.
Stąd te magnesy.
Elektromagnesy.
Ach, tu wybierz sobie z listy. Sam wiesz, że tego jest wiele.
Ale
Więc jakby tutaj też jest taka kwestia może uświadomienia Polaków, że taka metoda, taka technika naprawiania wgnieceń w ogóle istnieje, tak? Docieranie do tego szerszego grona odbiorców jest bardzo istotne z punktu widzenia technika, bo to są potencjalnie jego klienci.
tak, i tutaj w tym momencie też wydaje mi się, że warto by było tutaj zaznaczyć taki jeden też ważny aspekt tego, kiedy klient podejmuje decyzję, w jakim serwisie będzie usuwał takie wgniecenie, ponieważ z naszego doświadczenia Wyciągnęliśmy takie wnioski, że zdarzały się sytuacje, gdzie klient wybrał no niestety tylko i wyłącznie ceną,
Mhm.
co potem okazało się, że technik, który nie miał odpowiedniego doświadczenia, wykonał tą usługę nie tak, jak powinna ona być wykonana. I klient, spotykając się pierwszy raz z tą tematyką, od razu wyrabia sobie opinię, że to przecież i tak widać, no proszę, no, korzystałem, jest i tak musiałem to potem polakierować.
Negatywną.
Więc te właśnie tutaj te rozmowy, które prowadzimy, mają też za zadanie tak edukowanie trochę i dotarcie do potencjalnych naszych klientów, którzy powinni się sugerować nie tylko i wyłącznie ceną, lecz po prostu dowiedzieć się troszeczkę więcej o miejscu, w którym chcą powierzyć swój samochód, czy ludzie mają duże doświadczenie, jakie mają opinie. Tutaj jest w ogóle temat, który jest bardzo drażliwy, czyli kupowanie opinii <laughs> przez jakieś różne firmy marketingowe i firma, która istnieje pół roku, nagle ma 500 komentarzy, 5 gwiazdek, no to jest niemożliwe, tak? Ale to pomińmy. I wracając do tego wątku, który właśnie wyprowadziłem, że żeby klienci też po prostu tak się wybrali to miejsce, które budzi zaufanie i wie o tym, że ta usługa powinna być wykonana dobrze.
Wiesz, ja cały czas sobie porównuję tego typu usługę jak spotkanie z dentystą, z lekarzem. No kurczę, idziesz ze sobą, to idziesz do dobrego lekarza, do dobrego dentysty, bo chcesz, żeby ta usługa, bo to jest usługa, została wykonana prawidłowo. Jeżeli masz auto, na którym tobie zależy, to tak samo powinieneś zrobić w tym kierunku. Zanim zdecydujesz się oddać je w czyjeś ręce, to tak naprawdę sprawdzasz na rynku opinię o tym człowieku, tak? Czy on ma doświadczenie, czy komuś robił to auto, czy ta osoba była zadowolona. A tak naprawdę to, co ty teraz powiedziałeś, to jest raz edukacja społeczeństwa, że taka technika istnieje, ale druga strona to jest z kolei informacja do tych techników, którzy gdzieś tam są na początku swojej drogi, żeby nie podejmowali się tych napraw, którym po prostu nie podołają, bo to jest szkodzenie i sobie, i branży.
A tutaj wchodzimy w taką pewną pułapkę, że niektórzy są zbyt ambitni i po prostu nie potrafią powiedzieć jeszcze nie ten moment, tak?
Okej, rozumiem, ale ambicje może to nie jest to miejsce, gdzie je należy sprawdzać. Trzeba pamiętać tutaj, że jeżeli wykonasz tę naprawę na niewłaściwym poziomie, klient z tego nie będzie zadowolony, ty z tego nie weźmiesz pieniędzy, a co najgorsze, on więcej nie skorzysta z naszych usług.
Utrata jednego klienta to utrata 10 potencjalnych dalej.
Oczywiście, że tak.
I to, co my na przykład na swoich szkoleniach też próbujemy wytłumaczyć kursantom. Jeżeli nie jesteś w stanie i nie jesteś w 100% pewien, że będziesz w stanie to zrobić wgniecenie dla indywidualnego klienta, nie podejmuj się go, poleć kogoś ze swojej okolicy, kto ma bardzo duże doświadczenie Wręcz nawet powiedz, że go sam przysłałeś.
Chciałem ci właśnie zadać to pytanie. I to jest bardzo dobrze odbierane przez doświadczonych techników, bo my spotykaliśmy się w naszej historii z sytuacjami, gdzie zostaliśmy poleceni przez innego technika, którego nie znamy osobiście, ale ponieważ powiedział: słuchaj, nie jestem w stanie wykonać tej naprawy na takim poziomie, jedź do chłopaków, oni sobie z tym poradzą. I to jest właśnie to, czemu mają służyć te nasze spotkania, czyli właśnie pokazywanie tej fajnej społeczności, że możemy między sobą żyć i współpracować tak zdrowo, tak po prostu bez...
O to chodzi.
Ale też wspomniałeś tutaj taką, myślę, że problematyczną kwestię dla tej osoby, która nie jest w stanie wykonać tego wgniecenia. Dla tej osoby jest ciężko przekazać klientowi, bo myśli, że jeżeli powie, że nie potrafię tego zrobić, no to więcej razy do niego nie przyjedzie. Ale nawet jeżeli jemu to nie powiesz i weźmiesz się niestety za to, on i tak prawdopodobnie do ciebie nie przyjedzie, bo nie będziesz w stanie tego dobrze zrobić. Umiejętnie przekaż informację, nie możesz się tym zająć, zajmij się to tamta osoba, proszę jedź tam, tak żeby ten klient pozostał z nami na lata i właśnie to, co powiedziałeś, jeden niezadowolony.
Tak, i wbrew pozorom, jeszcze Marcin dokończę, bo nie chciałbym wypaść, bo mam tą myśl. I wbrew pozorom to jest właśnie, tutaj to jest przekaz do tych właśnie młodych techników, to naprawdę jest bardzo dobrze odbierane, że polecacie kogoś bardziej doświadczonego. To nie jest tak, że wy sobie zamykacie drogę albo ktoś sobie pomyśli o tym, że o, jesteście słabi i tak dalej.
Dokładnie.
Wręcz to buduje was, że macie trochę pokory, jeżeli chodzi o tą tematykę. Jeżeli nie jesteście jeszcze w stanie tego zrobić przez nas, no trochę samochwałą pojechałem, ale nie chcę tego robić, ale po prostu jest to odbierane bardzo, bardzo pozytywnie i wręcz chcielibyśmy w przyszłości potem z takimi osobami utrzymywać i współpracować i właśnie budować tą taką społeczność.
No.
No myślę, że to zamknięcie tej osoby, która by myślała inaczej i powiedzenie, tamten nie potrafi, ja potrafię, to jest na przykład niewłaściwe.
Pamiętacie, tak, ale my mamy trochę też inne podejście i wy, i my mamy inne podejście. My wciąż nastawiamy się na budowanie tych relacji w grupie techników, tak? W naszym światku. I chcemy współpracować z takimi osobami, które mają otwarte umysły i dążą do tego, żeby jednak zdrowo konkurować, tak jak było to wcześniej powiedziane, chociaż też nie lubię tego sformułowania. Żeby być ze sobą jakby w tej jednej paczce, tak? Wspierać się, bo bardzo lubimy tego typu relacje biznesowe.
Ale myślę, że troszkę uciekliśmy od tematu dzisiejszej rozmowy.
Bo tak spróbowaliśmy.
Tak, bo żeśmy zaczęli rozmawiać na temat cen i wyceny.
Tak, dokładnie. Zaczęliśmy od cenach, przeszliśmy na temat naprawiania i umiejętności naprawiania, co zresztą wiąże się też z wyceną.
To jest jedna ze składowych.
No to jest jedna ze składowych, tak? To, co Paweł mówisz, że nie podejmuj się tego, jeżeli nie czujesz się na sile, a niestety mamy, dość często jest tak, że A nie wiem, jeszcze takiego nie robię, ale dobra, to powiem mniej i jakoś to będzie.
Ale to też wynika jeszcze z innej kwestii. To wynika z bardzo ciekawej kwestii. Jeżeli stosujesz bardzo niskie ceny, dla wszystkich jest promocja, o wiele bardziej konkurencyjna niż twoja doświadczona konkurencja, to ty de facto musisz każdą robotę wziąć i każdą robić. Nie możesz sobie odpuścić jakiejś roboty, no bo to się nie sklei na koniec dnia, czy tygodnia, czy miesiąca. Natomiast jeżeli to twoja polityka cenowa jest zbudowana w odpowiedni sposób, to stać cię na to, żeby taką robotę odmówić i nie wziąć.
Słuchajcie, bo teraz przyszła mi kolejna myśl. Co zrobić, żeby eliminować te takie sytuacje? Moim takim pomysłem jest taki przekaz do, no i znowu tu kierujemy się znowu do młodych techników, tak? Bo ci starzy już mają swoje przyzwyczajenia i ciężko im.
Ale z nimi też trzeba pracować.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Natomiast co zauważyliśmy my z naszego doświadczenia, i to też często w naszych komentarzach się gdzieś przewija od klientów, którzy odbierają auta, że w tym pierwszym kontakcie, kiedy klient przyjeżdża do technika, mówię teraz o nas, wychodząc, oglądając auto, my staramy się tego naszego klienta nie to, że obrzucić jakąś niewiadomą wiedzą i tak dalej, ale w jasny i czytelny sposób przedstawić mu, proszę pana, proszę panią, tu jest takie wgniecenie, tu jest takie dojście, tu będziemy musieli zrobić to, a tu jest taka możliwość, a tu może się zdarzyć coś takiego, albo przy kantach, albo przy jakichś różnych rzeczach, że na przykład tu może pęknąć lakier, albo gdzieś już jest jakiś zaczątek. Staramy się informować tego klienta, żeby on miał pełną świadomość tego, z czym może się spotkać przy odbiorze samochodu. I wydaje mi się, że to jest coś, co pozwala też na jakby w późniejszym, no może nie w późniejszym, ale po takim wytłumaczeniu, wyjaśnieniu, na sam koniec powiedzieć cenę, z którą klient za bardzo nie będzie miał jak negocjować, albo przyjmie ją po prostu, no jest tyle wiedzy, tyle rzeczy do zrobienia, w ten sposób podejść, no tak to jest tyle warte.
To czyli po prostu wracamy do tego punktu wyjściowego naszej rozmowy, że na cenę jest wiele składowych i właśnie to jest ten problem, który spotykamy się na co dzień, że same usunięcie wgniecenia to nie jest wszystko.
Tak.
Tylko tutaj mamy jeszcze całą otoczkę, która No sprzedaż usługi.
No tak, i tutaj idziesz w ciekawym kierunku, bo często pada pytanie, a czy ja będę się nadawał? No ja nie wiem, czy będziesz się nadawał. Ja wiem na przykład, jaką wiedzę możemy przekazać, ale też zwracam uwagę, że umiejętności usuwania wgnieceń to jedno, a umiejętność sprzedaży tej usługi to drugie. I teraz bardzo dużo osób poświęca się tylko i wyłącznie w trakcie nauki tej wiedzy, jak usuwać wgniecenia, natomiast nie zgłębia tej wiedzy, jak tą usługę sprzedawać. I tutaj to, co żeście powiedzieli u siebie w serwisie, to jest na przykład bardzo istotne w rozmowie z klientem, który przyjeżdża do Was na usługę, przedstawienie mu procesu naprawy, co będziecie robić, to już buduje relacje. Można jeszcze przecież oczywiście porozmawiać z tym klientem, nawiązać tą relację i łatwiej jest mu przedstawić tą cenę i łatwiej ją jest w stanie zaakceptować, jeżeli ją zaakceptuje, bo on rozumie dlaczego, co trzeba wykonać i dlaczego tyle za to trzeba, załóżmy, zapłacić, tak? On ma tą wiedzę, na podstawie której po prostu podejmuje decyzję.
No dobrze, no ale tutaj tak trochę wrzucę tak
Łyżkę do dziegcia.
Lubię to. Do dyskusji takie, no co zrobić, co możemy zrobić z technikami i z serwisami, które po prostu nagminnie zaniżają tą cenę i robią taki koniec. No teoretycznie nic nie możemy zrobić, prawda?
No nic nie możemy, możemy jedynie obrazować, ile na tym tracą, tak? Przez to, że robią te usługi taniej niż no, raczej jest to warte, tak?
No czy, to może ambitnie pasowałby, nie wiem, iść w tym kierunku, żeby wprowadzić jakiś ogólnopolski cennik, który gdzieś to trochę tak stabilizuje, normuje. Czy
Ale no i tutaj faktycznie wkładasz, bo są dwa, które respektują nasze ubezpieczalnie.
Ale słabo poruszałem kwestię tych wgnieceń dla indywidualnych klientów niezwiązanych z gradobiciem.
tak, bo tutaj poruszyłeś temat gradobicia, tak? To tutaj mamy w miarę mamy tutaj jasno przedstawioną sytuację w Polsce, chociaż no nie do końca.
No tak, ja to przeskoczyłem ci.
To jest kolejny temat do dyskusji, ponieważ tak, każdy ma swoje zdanie, tylko bardziej chciałbym się tutaj skupić na tym procesie wyceny, żeby nie robić sobie krzywdy, bo to jest najgorsze jest to, że w wielu przypadkach młodzi technicy, wyceniając swoją usługę za nisko,
Każdy ma swoje zdanie.
Nie tylko młodzi.
w dłuższej perspektywie czasu sami sobie robią krzywdę.
Właśnie, dokładnie.
I to jest coś, czego my nie potrafimy tego zrozumieć, tak?
No ale znowu wracam do tego, że nikt nam w większości nie nauczył, jak prowadzić biznes.
Przekazał tej wiedzy.
Czyli edukacja.
Choćby to, że tak i myślę, że te spotkania właśnie temu mają przede wszystkim służyć i następne materiały, które będą nagrywały, będą poruszały tą kwestię, ale co jest na przykład ważne, no przecież wszechobecna inflacja.
Generalnie z każdym rokiem ona jest większa. Jeżeli nawet technik z dużym doświadczeniem, który no, nie podnosi swoich cen, no to de facto z każdym rokiem traci, tak? Powinien sukcesywnie co roku podnosić ceny, żeby nie doszło do takiej sytuacji, jak na przykład teraz mamy w przeglądach technicznych, no wiadomo, to z innych regulacji wynika, ale gdzie nagle ta cena podskoczy bardzo wyraźnie, bo będzie już musiała podskoczyć i wtedy faktycznie klient to poczuje. Ja zawsze mam taką radę dla tych osób, które już długo stosują dane ceny. Spróbujcie co drugi, trzeci klient dać na przekór z siebie, że klient nie da tyle, spróbujcie zaoferować 20% więcej i zobaczyć, czy to przejdzie, czy to nie przejdzie, tak? To nie jest duża strata przy założeniu, że masz tych klientów. I to pozwoli ci się utwierdzić tym, czy ty możesz brać za tę usługę więcej, czy nie, bo ludzie mają z tym opory, ja to całkowicie rozumiem.
Bo może też być sytuacja, Paweł, no bo może być też taka sytuacja, no że jednak ilość techników w różnych regionach Polski jest inna, więc wiadomo, jeżeli jakiś serwis, jakiś technik chce podnieść swoją cenę, ale niestety jest, no naszym przykładem jest nasza aglomeracja, gdzie po prostu firm jest bardzo dużo, mamy
Walczymy o codzienne... Zdecydowanie. Rynki są inne.
Na swojej ulicy mamy.
tak, na naszej ulicy, w której mamy serwis, mamy
Ale ja też mam odrębne zdanie na ten temat. <laughs>
i chodzi o to, że ja wiem, rozumiem twój punkt widzenia, tylko po prostu to może być bariera, która może być nie do przekroczenia.
Potwierdzam.
I to też, to trzeba...
Dlatego ten system, który ci powiedziałem, pozwala to przełamać osobie, która nad tym myśli. Nie zmienimy myślenia koszto.
Tylko że ja zmierzam bardziej w innym kierunku, bo jeżeli będziemy o tym rozmawiać i będziemy edukować tutaj wszystkich zainteresowanych w tej dziedzinie, to jeżeli, ja nie mówię tutaj o jakiejś zmowie cenowej, tylko jeżeli po prostu każdy z nas będzie docelowo chce zarabiać albo więcej, albo co najmniej ten poziom, jeżeli kogoś satysfakcjonuje, ale jeżeli nie będzie nic z tym robił, de facto to, co powiedziałeś, inflacja, koszty, traci.
No oczywiście. Albo mniej pracować. To z każdym rokiem tracić.
Czyli idziemy w kierunku edukacji. Bo wtedy, tak jak mówię, nie idę w kierunku zmowy cenowej, bo to jest nielegalne u nas, ale świadomie podnosić regularnie te ceny co jakiś czas, tak jak inne branże robią, prawda?
Zdecydowanie chciałbym. Nie, przecież generalnie sama wycieczka do sklepu pokazuje wam, że za te pieniądze, które posiadacie w portfelu, pozwala na mniejsze zakupy i trzeba myśleć perspektywicznie. No, każdy z nas chce prowadzić ten biznes przez lata, tak? No i znowu wracam do tej prostej metody, tak? Jeżeli ktoś jest otwarty i w ten sposób spojrzy na ten temat, to w tym kierunku może śmiało podążać, tak?
Albo niech pomyśli, ile stracił, bo nie podniósł ceny.
Czyli teraz skieruję się do widzów. Jeżeli myślicie, że w tym odcinku pokażemy wam jakiś cennik, któremu musicie się <laughs> zastosować, nie, to nie idziemy w tym kierunku. Po prostu chcielibyśmy przekazać taki, albo nawet stworzyć taki trend, żeby zacząć o tym myśleć i wprowadzać go, mówić o tym, tak?
Mówić otwarcie.
Ale To, żeby o tym mówić, pozwala nam to na przykład, że wielokrotnie sprzedawaliśmy te informacje, że tak powiem, swoim klientom i ta część, która je wprowadzała, wielokrotnie sami nam dziękowali za to, że w wielu materiach, wieloma jakby tymi radami zmieniliśmy sposób prowadzenia ich biznesu i efektywność tego, tak? Ten, kto coś z tego wyniesie.
Wiadomo, że jak prowadzą biznes, to nawet z dnia na dzień nie podwyższą cen do góry na wszystkie swoje usługi, bo tak nie wypada nawet zrobić, prawda?
Wtedy nagle traci klienta i jest koniec, prawda?
Oczywiście, że tak. Więc trzeba ten proces na pewno w jakiś sposób zaplanować i samemu się też przekonać do niego, że jak się oferuje tą wyższą cenę, to być pewnym, że ta usługa jest tyle warta. Ja mam wrażenie, że też wielu techników nie potrafi samych siebie docenić. Tak trochę.
To jest trudno wycenić samego siebie.
No właśnie o tym mówię, wiesz, tak jakby czuje się bezpiecznie w tej strefie, bo jest okej, jakoś tam mu się te rachunki spinają, ale on nie pomyśli, że może zarabiać więcej. Że tak naprawdę ta usługa, którą on robi, jest jeszcze bardziej wartościowa niż to lakierowanie i szpachla.
Dobra, czyli podsumowując to nasze spotkanie, chcielibyśmy, aby następne materiały, które będą tworzyły, były pewnym przewodnikiem, jak te usługi można sprzedawać na rynku tutaj ogólnopolskim i nie tylko.
Jeżeli podobają Wam się nasze rozmowy, to subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, no i oczywiście zapraszamy do udziału. Komentujcie, piszcie, dzwońcie do nas do Pit Stopu, do Magdy, do PRO PDR, do Pawła, do Kuźni. Chętnie z Wami będziemy rozmawiać, nikogo nie będziemy odrzucać. Zapraszamy.